T V dwadzieścia cztery Reporter Sky. Proszę Państwa, jesteśmy w nieco nocnej scenerii, nieopodal wielkiego młynu i, czy młyna i, i, i małego. Tu kiedyś stała toaleta publiczna, gdzie no, parę osób mających swoją potrzebę korzystało z niej. Dzisiaj widzimy spychacz i jakby resztki tego wszystkiego, ponieważ, no cóż, podejdźmy nieco bliżej. Państwo widzą te kafelki i tak dalej. Ja nie wiem, drodzy Państwo, czy tak się rozbiera obiekty, które jednak trochę właścicieli kosztowały, dlatego że, że są to kontenery i jako takie na pewno musiały kosztować cokolwiek. Nasze pytanie jako telewizji T V dwadzieścia cztery Reporter Sky i T V G dziewięć jest takie, dlaczego, dlaczego to miało miejsce, dlaczego, dlaczego tu się pojawił spychacz. Kontenery można usuwać, usuwać, drodzy Państwo, nieco w inny sposób. Czy właściciele się nie, nie dogadali? Pokażmy tutaj jeszcze, o, bo to jest nocna sceneria, Dom Technika, Gdańsk. Chcielibyśmy dowiedzieć się tego, co, co, co stało za taką decyzją dość dziwną. Przecież jeżeli, przecież jeżeli jest taka potrzeba usunięcia tego typu obiektów, to sądzę, że, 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 że nie jest potrzebne używanie, drodzy Państwo, spychacza i tak dalej, bo przecież ten obiekt, czyli ten kontener, on na pewno ileś tam polskich złotych, <laughs> może nawet i dolarów kosztował. Jest pytanie, dlaczego w taki sposób tutaj z tym obiektem postąpiono. Chcielibyśmy się zapytać właściciela, nie wiem, czy to będzie Gdański N O T, czy to będzie może Urząd Miasta, ale to zapytać o to, dlaczego tak się stało, bo przecież to jest kontener, który ileś tam złotych kosztuje. Ja myślę, że nie wszystko w tym mieście się w tak brutalny sposób musi odbywać.
Tak, panie profesorze, tak.
O, pan Zbyszek, może pan Zbyszek nam coś powie.
Witaj, najpierw ci uścisnę rękę.
No, Zbyszek, możesz mi coś powiedzieć?
<laughs> To znaczy, no bo ja wysłałem właśnie wiadomość do mojego kolegi, przyjaciela, że właśnie, że, bur, że zburzono tu jeden z niewielu.
Pan Zbigniew Sajnóg, który jest animatorem kultury i tak dalej od wielu lat.
A to kiedyś było. Yy, właśnie to jest takie dziwne, że w tym mieście, w którym nie ma toalet, po prostu się je jeszcze te, które są, burzy. To jest zdumiewające. A usłyszałem takie zdanie, bardzo ciekawe zdanie, gdzie na ten temat właśnie mój przyjaciel powiedział do, wypowiedział się do jakiegoś e, znajomego. Mówi, że nie ma tu przecież toalet. Na co on odpowiedział, no przecież Niemcy i tak się załatwiają w restauracjach. <laughs> Bardzo mnie to rozbawiło.
No ale przecież...
To znaczy my mamy defekować na ulicach, a toalety są nur für Deutsche.
Ale kochani, prze, prze, przecież to był e, zupełnie dobrze funkcjonujący jeden czy drugi, e, nieprawdaż, no, e, kontener służący e, że, temu, żeby ludzie mogli się załatwiać.
Toalet, tak.
A tutaj się okazuje, że Zbyszku, no popatrz, tam jest buldożer jakiś i nie wiadomo, nie wiadomo dlaczego tak brutalnie.
Tak. Tak, tak, tak. Nie wiadomo, zwłaszcza, że jak patrzę, to w całkiem niezłym stanie jest to wnętrze, kafelki ładne. Widzę tutaj przewody, zresztą niezaizolowane, wystają z ziemi. Może się jeszcze ktoś porazi nimi, a tam bardzo dużo wystaje i tak dalej. Nie wiem, nie wiem. Myślę, że to jest typowe zjawisko dla, dla tego miasta.
Zadajemy to pytanie władzom miasta. Dla, dlaczego <laughs> rozebrano tak dobrze funkcjonującą, e, drodzy Państwo, e, toaletę i to e, e, w kontenerze, który przecież też kosztuje. I, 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 i ten obraz bulwersuje ludzi, którzy tu przychodzą, bo, bo oni widzą to, że to nie była jakaś ruina, tylko po prostu ją w jakiś sposób ro, rozebrano.
Dokładnie.
Może ktoś się z kimś nie dogadał, ale nie powinno to budzić takiej kontrowersji, takiego zbulwersowania, gdzie człowiek przechodzący widzi buldożer i na poły zdrowo stojący, a wcześniej służący jako toaleta, bo przecież przybliżmy tutaj, o, właśnie kolega Zbyszek powiedział o tych kafelkach, to my je poka- pokazujemy. Później pewnie może jacyś złodzieje z tymi lusterkami czy okienkami to rozkradną. Kochani, w, w, w takim mieście, które się ubiega o takie czy inne laury, no jest to niedopuszczalne. T V dwadzieścia cztery Reporter Sky.